Życząc dalszych sukcesów, dużo zdrowia, wszelkiej pomyślności i dziękuję za dotychczasowy wkład pracy na rzecz ochrony przeciwpożarowej naszego terenu. Wszystkiego, wszystkiego dobrego. Gratuluję. Gratuluję, wszystkiego dobrego. W imieniu Pani medalistów, w imieniu Prezydium Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Polski wręczamy Druhowi srebrny medal za zasługi dla ratownictwa Zwycięzca. Dużo zdrowia, wszelkiej pomyślności. Gratuluję. W imieniu Prezydium Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Polski dekoruję druha srebrnym medalem za zasługi dla ratownictwa Gratuluję. W imieniu Prezydium Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych dekoruję druha srebrnym medalem za zasługi dla ratownictwa.
Bitwa oraz męstwo i ofiarność żołnierzy II Korpusu Polskiego przeszły do legendy, zwłaszcza w zbiorowej pamięci Polaków. Tuż po bitwie Feliks Konarski napisał pieśń Czerwone maki pod Monte Cassino, która stała się niemal drugim hymnem narodowym. Jej refren brzmiał: Czerwone maki na Monte Cassino zamiast rosy piły polską krew, a po tych makach szedł żołnierz i ginął, lecz od śmierci silniejszy był gniew. Wzgórze Monte Cassino to miejsce, które każdy Polak powinien kojarzyć, a które jest dla nas Polaków bardzo wymownym symbolem walki o wolność naszego narodu. Symbolem bardzo żywym, ponieważ niejednokrotnie naród polski pokazał, że chce żyć swoim autentycznym życiem w swoim suwerennym państwie, za którego przelewał duże ilości krwi. W bitwie pod Cassino, w bitwie obronnej 1939 roku chlubnie zasłużyli się mieszkańcy ziemi ostrzeszowskiej, mieszkańcy naszej kuźnickiej ziemi. Dzisiejszą uroczystością oddajemy im hołd.
Kombatanci i weterani walk o niepodległość Rzeczypospolitej, mieszkańcy powiatu ostrzeszowskiego.
Żołnierze Wojska Polskiego, rodacy, stajemy dziś do apelu pod pomnikiem upamiętniającym bohaterskich żołnierzy II Korpusu Polskiego, aby uczcić wszystkich, którzy walczyli o niepodległość Rzeczypospolitej Polskiej. W dniu 18 maja 1944 roku rozegrała się jedna z najkrwawszych bitew II wojny światowej. Dzisiaj my, spadkobiercy polskiej tradycji niepodległościowej, sięgamy do skarbnicy dokonań naszych walecznych przodków. Wzywam was, legendarni Karpatczycy, żołnierze III Dywizji Strzelców Karpackich, zdobywcy słynnego Hannibala, Mas Albanety, Gardzieli, Wzgórza Klasztornego. Stańcie do apelu!
Kompania, baczność! Ciszy krok w tył. Marsz! Pas! Broń! Kolby! Rozłóż! Salwy! Honorowe! Trzyma! Ładuj! Salwą! Pas! Ładuj! Salwą! Pas! Ładuj! Salwą! Pas! Bezpiecz! Broń! Pas! Broń! Kolby!
Czerwone maki na Monte Cassino zamiast rosy piły polską krew. Po tych makach szedł żołnierz i ginął, lecz od śmierci silniejszy był duch. Przejdą lata i wieki przeminą, pozostaną ślady dawnych dni. I tylko maki na Monte Cassino czerwień się będą, bo z polskiej rosy krwi.
Chciałbym serdecznie podziękować najpierw. Podziękować najpierw za całoroczną służbę, którą zwykle mamy zwyczaj podsumowywać właśnie podczas takich okoliczności. Dziękuję za to wszystko, co w ciągu roku uczyniliście dla społeczeństwa, również dla siebie, dla nas wszystkich.
Pododdział! Baczność! Na prawo! Marsz!
Baczność! Prawo! Marsz!